Byłby poza Rzeszowem, to ten sygnał telefonii komórkowej byłby słabszy w samym na przykład centrum Rzeszowa.
Proszę pana, na całym świecie zostały takie e, tematy poruszane, opracowywane. Na przykład w Belgii jest, są przepisy, które mówią, iż takie obiekty mają być lokalizowane poza terenami no, miejskimi. Mają tutaj odpowiednie przepisy, które normują, jakie to mają być nadajniki, na jakich obiektach wybudowane, w szczególności na dużych masztach. Druga sprawa, też nie ma takiej sytuacji jak u nas, że każdy operator w jakimś tam powiedzmy okręgu buduje swój własny nadajnik. One są lokalizowane wspólnie i do tego my też chcemy tutaj dążyć. Naszym tutaj, nasz protest nie opiera się, że jesteśmy przeciwko technologii, tylko przeciwko samowoli budowlanej, przeciwko pogwałceniu przepisów.
Mowa jest o samowoli budowlanej. Zapytamy się może dyrektora Wydziału Ochrony Środowiska i Rolnictwa Urzędu Miasta Rzeszowa, pana Stanisława Homę. No, czy rzeczywiście tutaj doszło do, do samowoli?
Więc w tej chwili odpowiedzi na to pytanie nie ma, dlatego że jest postępowane, prowadzone postępowanie przez nadzór budowlany. To postępowanie jest w toku, dlatego że pierwszego kwietnia odbyła się rozprawa, kolejna rozprawa będzie w dniu siódmego kwietnia i dopiero po zakończeniu tego postępowania będzie można stwierdzić co do legalności budowy, jeśli chodzi o przepisy prawa budowlanego. Bo ja chcę jednocześnie powiedzieć, że jeśli chodzi o prawo ochrony środowiska, to w sprawie tego masztu było prowadzone postępowanie, ponieważ wniosek w tej sprawie wpłynął kilka miesięcy temu do prezydenta miasta i prezydent miasta jest zdecydowanie zdecydowany prowadzić bardzo rygorystyczne postępowanie w tej sprawie. Świadczy o tym chociażby taki fakt, że w dwa tysiące siódmym roku i w pierwszym kwartale dwa tysiące ósmego roku do prezydenta wpłynęło pięćdziesiąt pięć wniosków o wydanie decyzji środowiskowych na montaż takich urządzeń i tylko dziewięć decyzji pozytywnych z tych pięćdziesięciu pięciu wniosków zostało w tej sprawie wydanych. W tej konkretnej sprawie przy Ustrzyckiej w związku z nowym rozporządzeniem Rady Ministrów z sierpnia dwa tysiące siódmego roku po prostu ten obiekt nie wymagał decyzji środowiskowej. W związku z tym, jeśli chodzi o prawo ochrony środowiska,
Ale z tego co wiem, tak naprawdę wymaga decyzji środowiskowej, bo miała tu być radiolinia, a w rzeczywistości mamy zwykły maszt.
nie wymaga złożony, złożony wniosek w tej sprawie potwierdzał, że nie wymaga to decyzji środowiskowej.
No to jak widać, głosy są podzielone, bo mieszkańcy przed chwilą wyda- wyrażali dezaprobatę. Pytanie zasadnicze, no jak jest w tej sytuacji?
Tutaj pan troszkę się rozmija z prawdą, ze względu na taką sytuację, że Mówi tutaj o decyzji, która w, umarza tutaj postępowanie środowiskowe. Niemniej jednak z naszych informacji wynika, że były wytyczone strony postępowania w postaci sąsiadów mieszkających bezpośrednio przy tej stacji. Żadna ze stron została niepowiadomiona. Dochodziliśmy tutaj do dlaczego tak się stało. Pytaliśmy się tutaj w Wydziale Ochrony Środowiska, dlaczego. To jeden z urzędników twierdzi, że w ogóle postępowanie nie zostało wszczęte. To jeżeli postępowanie nie zostało wszczęte, to jakim prawem jest wydana decyzja?
My jesteśmy dosłownie kilkadziesiąt metrów od tego nadajnika. Właścicielka mieszkania, domu, na którym jest ten nadajnik, nie chciała do nas przyjść, ale jest sąsiadka, w okolicy pani mieszka, tego nadajnika. Jakie są odczucia pani po pierwszych kilkunastu dniach działania tego nadajnika?
Ja jestem najbliższą sąsiadką. Od chwili uruchomienia anteny ja i moi rodzice mamy bardzo duży ból głowy, zawroty, nadciśnienie i bezsenność. Nie da się w tym naszym domu mieszkać. Ta antena musi być naprawdę zlikwidowana.
No właśnie, ale proszę powiedzieć, padały takie dość mocne oskarżenia. Czy to nie jest tak, że tych nadajników jest wiele i człowiek może się przyzwyczaić?
Nie, naprawdę się nie da przyzwyczaić, nie da się naprawdę mieszkać.
W warszawskim studiu Polskiego Radia jest rzecznik Playa, pan Marcin Gruszka. No panie rzeczniku, no dlaczego na siłę chcecie uszczęśliwiać mieszkańców Rzeszowa? No słyszy pan, że nie bardzo są zadowoleni z powodu postawienia tego masztu. Po co w ogóle ten maszt w Rzeszowie?
Witam pana, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję Polskiemu Radiu, dzięki którego tym śmiercionośnym falom radiowym możemy dzisiaj rozmawiać właśnie z mieszkańcami Rzeszowa. Otóż, panie redaktorze, ja słuchałem cały czas tej stanowiska mieszkańców i dobrze powiedział pan zajmujący się ochroną środowiska, że tak naprawdę musimy poczekać co do oceny legalności tej inwestycji na ostateczne kontrole. Z naszego punktu widzenia ta instalacja spełnia wszystkie wymogi polskiego prawa. I to nie jest żaden argument, czy to jest radiolinia, czy to jest antena sektorowa. Polskie prawo nie wymaga zgłaszania akurat budowy tego, tego urządzenia.
Proszę mieszkańców, by nie przeszkadzali w wystąpieniu rzecznika.
No właśnie.
Za chwilę wrócimy do rozmowy z państwem.
Właśnie, przepraszam, ja tylko chciałem powiedzieć, ja tylko chciałem powiedzieć Państwu, że właśnie dlatego operatorzy mają problem z rozmową z mieszkańcami, że właśnie taka rozmowa wygląda w taki sposób.
No, ja rozmawiałem dosłownie kilkanaście minut temu.
No zaraz, mamy rozmawiać, czy...
Tak, tak, no właśnie chciałem panu zadać pytanie, jeżeli można.
No, słucham pana.
Kilkanaście minut temu rozmawiałem z panią, na której domu stoi ten maszt i ona mówiła, że chciała teraz by się go pozbyć, że państwo nie poinformowali jej o wszystkich konsekwencjach istnienia takiego masztu. Ona nie wiedziała, że to w ogóle może być w jakikolwiek sposób szkodliwe i teraz chciałaby z tego zrezygnować, tylko że już jest za późno.
Proszę pana, wszelkie badania na całym świecie, począwszy od badań Światowej Organizacji Zdrowia, które były prowadzone przez dwadzieścia lat, nigdy, nigdzie nie ma żadnej wzmianki na ten temat, żeby to miało jakiekolwiek bezpośrednie przełożenie na stan zdrowia osób znajdujących się w pobliżu. Ja sam mieszkam na takim osiedlu, w odległości od mojego domu, bardzo bliskie są dwa takie nadajniki innych operatorów. Żyję tam dziesięć lat, mnie głowa nie boli, mam, nie mam problemów ze snem i tak naprawdę są to pewne mity. Ja jestem przekonany, że gdybyśmy ten, ten nadajnik wyłączyli, nie mówiąc mieszkańcom, ta pani ciągle miałaby te bóle głowy.
No właśnie, pan mówił o badaniach w naszym studiu tu Bezpiecznej Jedynki. Jest także pan profesor Władysław Kalita, kierownik Zakładu Elektroniki i Telekomunikacji Politechniki Rzeszowskiej. Witamy.
Kłaniam się pięknie, Włodzimierz, tak już dla ścisłości.
Na koniec i na początek będziemy pytać o badania, badania związane ze szkodliwością fal telefonii komórkowej. Głosy są podzielone.
Oczywiście. Jak zawsze, kiedy cywilizacja robi swoje postępy, powstają bariery. Ma Augustów swoją barierę z autostradą, ma Rzeszów swoją barierę, barykadę, przepraszam, barykadę z telefonią komórkową. Proszę Państwa, ale ja nigdy sobie nie wyobrażam, żebym akurat tutaj, stając na tym podium, był przeciwko ludziom. Nie, bo ludzie dotąd, dokąd są przekonani o tym, że jest to działanie szkodliwe, a nikt nie, nie potrafił wykazać, że ono nie jest szkodliwe, to ludzie mają rację. W moim przekonaniu po jednej stronie tej barykady jest niewiedza, emocje na tym tle i różna agitacja, niekoniecznie sensowna.
Czyli brak informacji?
Oczywiście niewiedza, krótko mówiąc niewiedza o takim oddziaływaniu, ale z drugiej strony barykady jest, proszę pana, rzetelność, a właściwie nierzetelność inwestycji w tym zakresie, przygotowywania projektów tak, żeby one nie powodowały albo w minimalnym stopniu tego rodzaju no, jakąś, jakieś zagrożenia, poczucie zagrożenia. Proszę pana, że ludzie tutaj z niewiedzy podnoszą i emocjonalnie się jakoś zachowują, to ja to widzę. Bo każdy jeszcze dziecko nie wyjdzie z, z beciku dosłownie, to już mu kupują telefon komórkowy, bo już, już jest wygoda. Wszyscy by chcieli, tylko żeby to u sąsiada było.
No właśnie, ja muszę pana konkretnie zapytać, jakie jest pana zdaniem zagrożenie takiego nadajnika? Bo na pewno ma pan jakąś e, swoją opinię. Czy to zagrożenie jest większe niż na przykład zagrożenie poszczególnego telefonu komórkowego?
Proszę pana, proszę pana, powiem krótko i tutaj chciałbym też odnieść się do tego, co mówił przedstawiciel Playa.
Zagrożenie, po pierwsze musiałbym wiedzieć, że projekt zabezpiecza mnie przed przekroczeniem odpowiedniego poziomu, dopuszczalnego poziomu mocy. Po drugie, chciałbym wykonać pomiary, mam pełne możliwości i dysponuję tego rodzaju, Politechnika dysponuje tego rodzaju możliwościami, można to zrobić, ale z drugiej strony, nie oszukujmy się, inwestor idzie też po najmniejszej linii oporu. Proszę pana, żeby moc była mała, to trzeba nadajników więcej o małej mocy, ale to jest y, znacznie większy koszt. Wobec tego robi się to większy, większa moc, mniej nadajników. Nigdy nie, nie pchałbym się z nadajnikami w osiedla ludzkie. To jest po prostu niepotrzebne.
A w warszawskim studiu, w warszawskim studiu Polskiego Radia jest także pani Magda Borowik, analityk rynku telekomunikacyjnego. Pani Magdo, czy rzeczywiście w Polsce tych masztów na takich osiedlach ludzkich, o których pan profesor przed chwilą mówił, czy, czy jest tak dużo, czy jest taka tendencja, żeby w takich miejscach maszty stawiać? I ile jeszcze takich problemów będziemy w Polsce mieli? No, jak, jak dużo jeszcze takich masztów musi powstać, żeby cały kraj pokryty był dobrze siecią e, telefoniczną?
Dzień dobry Państwu. To wszystko zależy, czy liczba nadajników zależy od tego, w jaki sposób sieć ma być zbudowana. Tutaj właśnie przedmówca wspomniał, że gęstość nadajników zależy od tego, od modelu inwestycji, jaka jest przyjęta. Czyli jeżeli mało nadajników, to większa ich moc, a jeżeli dużo nadajników, no to wtedy ich moc jest mniejsza. U M T S ogólnie rzecz ujmując wymaga większego zagęszczenia niż tradycyjny G S M. Tych nadajników musi być z definicji więcej, natomiast one pracują na wyższej częstotliwości, mają mniejszą moc, przez co na przykład są z punktu widzenia pola elektromagnetycznego, jakie emitują, teoretycznie bezpieczniejsze niż G S M e, klasyczny e, dziewięćset czy G S M tysiąc osiemset. A żeby...
Są jakieś konkretne dowody na to, badania, że są bezpieczniejsze, czy tak teoretycznie mówi się, że są bezpieczniejsze, czy,
Mhm. Nie, po prostu to, to wynika z...
czy może pani jasno stwierdzić?
Można jasno stwierdzić, jaki jest, jako, jaką moc mają nadajniki G S M i jaką moc mają nadajniki U M T S. Głównym problemem, jakim, jaki jest podnoszony, to jest właśnie natężenie czy też gęstość pola elektromagnetycznego na metr kwadratowy, który jest bezpośrednio zależny od tego, jaką moc ma dany nadajnik. No więc skoro nadajnik ma mniejszą moc, to wtedy mniej tego promieniowania czy też tego pola elektromagnetycznego emituje i przez co no, jego szkodliwość jest, teoretyczna szkodliwość jest niższa. Natomiast jak tutaj pan rzecznik wspominał, nie ma badań, które jednoznacznie stwierdzałyby bezpośrednią zależność jakichś Niedomagań, że tak powiem, chorobowych pomiędzy polem elektromagnetycznym. Mogę tylko powiedzieć, że kilkadziesiąt lat wstecz sieci elektroenergetyczne wzbudzały protesty i były czymś nowym, czymś, czego ludzie się obawiali i no, zawsze nieznane no, budzi jak, jak, jakąś, jakąś obawę. I myślę, że tutaj jest podobnie, że te nadajniki G S M nie są tak oprotestowywane, ponieważ jest to już coś, co znamy, coś, co już od dawna jest budowane. Nagle pojawiają się nadajniki U M T S, no i pojawia się problem, ponieważ y, ludzie się boją tego, czego nie znają.
Do studia Polskiego Radia, do studia Polskiego Radia w Warszawie wrócimy. Kiedy pani Magda Borowik mówiła te słowa, tu mieszkańcy kiwali głowami z niedowierzaniem. Z nami jest pani Elżbieta Pelc, wiceprezes Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Przeciw Elektroskażeniom. Dlaczego pani kiwała głową?
Dlatego kiwałam głową, bo badania istnieją na świecie. Jest, my, my posiadamy wiedzę zupełnie inną niż pani i pan z Playa, który mówił o stacjach bazowych. Istnieją badania na świecie, które dowodzą, że stacje bazowe telefonii komórkowej niosą ze sobą ogromne zagrożenie. Panowie mówili, że są przepisy, że są normy. Norma, która, którą posługujemy się w Polsce, jest to norma, która mówi o wartościach dopuszczalnych. Dopuszczalny to nie oznacza, nie daje to żadnej gwarancji bezpieczeństwa, nie oznacza to, że jest to bezpieczne dla tych ludzi.
Pani reprezentuje stowarzyszenie, które pomaga, po, po, ja pytanie tylko jedno, pomaga takim ludziom.
Nie ma... Ja może skończę. Tak. Mhm, mhm.
Dużo jest takich zgłoszeń?
Takim ludziom. Tak, takich zgłoszeń jest ogromnie dużo. My, my w tej chwili praktycznie działamy w całej Polsce. Zgłaszają się ludzie do nas z całej Polski i to, co pan powiedział, że ta pani miała bóle głowy wcześniej, to jest w ogóle bzdura. Ja mogę pana skonfrontować z setkami ludzi już w tej chwili, którzy powiedzą panu, że nie bolały ich głowy, że ci ludzie nie chorowali. Ja jestem lekarzem, ja wiem na pewno, że nie ma większej wartości niż zdrowie i ludzkie. Chciałam jeszcze powiedzieć, że nie ma też w Polsce takiego prawa, to co powiedział pan z Playa, że to jest zgodnie z prawem. Nie ma w Polsce takiego prawa, które pozwala ludzi narażać, napromieniowywać wbrew ich woli, niezgodnie z ich wolą, z tego względu, że nie wolno ludzi narażać na właściwie eksperyment pseudomedyczny bez ich wiedzy i bez ich zgody przede wszystkim. Następna rzecz to jest taka, że używanie telefonu komórkowego, przepraszam, jeszcze tylko powiem, że używanie telefonu komórkowego, pan powiedział, że wszyscy je mamy, mamy.
A może zapytajmy teraz...
Ale to, że mam jeden, dwa czy trzy telefony, to jest mój wybór i to, że ja napromieniowuję siebie i swoje dzieci, to jest mój wybór. A ludzie, którzy mieszkają przy stacjach bazowych, nie mają żadnego wyboru. Nie mają tutaj żadnej możliwości, aby z tego zrezygnować, bo nie wiem, ile osób jest ludzi, ile ludzi w Polsce jest, ile jest osób, które mogą, Wyprowadzić się ze swoich domów.
Teraz najwyższy czas przenieść się ponownie do studia Polskiego Radia w Warszawie. Tym słowom przysłuchiwał się na pewno rzecznik telefonii komórkowej Play.
Tak, ja chciałbym ustosunkować się przede wszystkim do wypowiedzi pana profesora, bo, bo nie chcę polemizować z emocjonalnym wystąpieniem pani Pelc. Jeżeli chodzi o to, o to, co pan profesor mówił, oczywiście my jesteśmy otwarci na przeprowadzenie takich testów. Jak pan wie, panie profesorze, w Polsce normy są czterdzieści razy wyższe na przykład niż w tej Belgii, bardziej surowe i my e, tych norm e, dotrzymaliśmy. Może pan to sprawdzi, my to proponowaliśmy mieszkańcom poprzez prasę, nikt nie był tym zainteresowany. Jesteśmy w tym zakresie w pełni otwarty, otwarci, ale oczywiście chciałem też powiedzieć jedną ważną rzecz, że my nie będziemy na siłę walczyć z mieszkańcami i nie chcemy prowadzić do jakiejś super eskalacji. Tak naprawdę borykamy się z problemem tego, co powiedziała pani, pani Borowik, mianowicie tego, że stajemy w przededniu rozwoju nowej technologii. To jest tak właśnie, że w Polsce trzeba budować nadajniki, trzeba budować autostrady, Polska musi się rozwijać. W tej Belgii na przykład U M T S ma zakres na terenie całego kraju i dzieje się to właśnie dzięki temu, że buduje się nadajniki z mniejszą mocą, ale gęściej, gęściej budowane. I tak to samo chcemy robić w Polsce. Gdybyśmy mogli tych nadajników budować więcej w Rzeszowie, ich moc byłaby jeszcze niższa, a tak jak pani moja koleżanka powiedziała wcześniej, moc tych nadajników jest zdecydowanie niższa niż tych, których już kilkaset w Rzeszowie i okolicach stoi.
Pan mówił, że nie, nie będą państwo dążyli do eskalacji konfliktu, ale słysząc mieszkańców tutaj, taki konflikt jest nieunikniony.
O.
Oni będą walczyli, tak jak mówią, do końca, żeby tej wieży nie było. Czy rzeczywiście tak będzie?
No raczej tak. Po prostu pójdziemy do sądu. Przecież to tak być nie może. Tak jak ja mam działkę, jestem stara i dla mnie to była <clears throat> pewnego rodzaju rekreacja, to w tej chwili ja będę przyjeżdżać tutaj i będę się świadomie napromieniować.
Ale proszę pana, dokąd będzie ta targowica jedni z drugimi? Jak jest prawo budowlane, powinno być po prostu natychmiast doprowadzone do jakiejś wartości, że ktoś coś zrobi, w tygodniu czasu się mu burzy, a tutaj się prowadzi trzy miesiące, ogłupia się ludzi do, cały, cały czas.
dwadzieścia parę lat dom był budowany i teraz
Tak. Sześć metrów mam domu od tego i dalej się ludzi ogłupia i bierze się i napromieniuje ich.
Nowy zabobon, czy może jednak rzeczywisty lęk przed czymś, co tak na dobrą sprawę jednak nie zostało zbadane do końca?
Jak słyszeliśmy, głosy są zupełnie podzielone. Mieszkańcy chcą likwidacji tego nadajnika. Czy tak się stanie? Na razie nie wiadomo, jaka dalej będzie przyszłość telefonii komórkowej. Na pewno wszyscy będziemy jednak chcieli korzystać z telefonów komórkowych. Aby z tego korzystać, trzeba mieć nadajniki. To tyle. Bezpieczna Jedynka kończy dziś audycję z Rzeszowa.
Głosy są podzielone. Ja jeszcze wrócę na sekundę do dyrektora Wydziału Ochrony Środowiska Stanisława Homy. Pan też trochę kiwał głową.
Bo prezydent miasta, ja chcę Państwu poinformować, właśnie wychodząc naprzeciw postulatom mieszkańców, wystąpił do Państwowej Inspekcji Sanitarnej, by nie kierując się normami, tylko by przeprowadzone zostały pomiary tego akurat urządzenia, które tu u Was zostało zamontowane. Część tych pomiarów już zostało zrobionych, będą one kontynuowane. Być może wystąpi prezydent także do Wojewódzkiej Inspekcji Ochrony Środowiska i ja tu z wielką e, zainteresowaniem przyjmuję propozycję pana profesora, że także poprosimy e, ośrodek naukowy, aby te badania prowadzić, ponieważ e, chcemy, wiem, dlatego chcemy, aby... Chwilę, ja powiedziałem, le, chwilę, le,
Emocje są zbyt wysokie.
powiedziałem, le, powiedziałem, legalność budowy stwierdzi nadzór budowlany, który prowadzi postępowanie.
Dajmy jednej stronie powiedzieć.
Więc prowadzone jest postępowanie ze strony nadzoru.
Emocje, proszę Państwa, dziś w Rzeszowie są bardzo duże. Mam nadzieję, że dojdziemy za chwilę jeszcze już poza anteną do kompromisu. Być może ten nadajnik zostanie jednak zmieniona jego lokalizacja. Na koniec jeszcze jedno słowo podsumowania pana profesora Kality z Politechniki Rzeszowskiej.
Ja myślę, ja myślę, że najlepszym wyjściem z sytuacji była, byłoby ulokowanie takiej anteny, a jest dużo takich miejsc w Rzeszowie, że bezpośrednio nie oddziaływałaby na ludzi, a ponadto powinna bezwzględnie spełniać wszelkie standardy wymagań norm i pomiarów.
To tyle na dzisiaj z Rzeszowa. Bezpieczna Jedynka żegna Państwa. Jacek Prusinowski.
I Tomasz Majka.
Polskie Radio. Program pierwszy.
Minęła siedemnasta trzydzieści.
W programie pierwszym Polskiego Radia wiadomości w skrócie.
Czechy i Stany Zjednoczone porozumiały się w sprawie budowy elementów tarczy antyrakietowej. Umowa zostanie podpisana w pierwszej połowie maja, poinformowali szefowie dyplomacji obu krajów podczas szczytu NATO w Bukareszcie. Klub Prawa i Sprawiedliwości stracił kolejnego posła, Lucjana Karasiewicza. Szef klubu parlamentarnego PiS Przemysław Gosiewski powiedział, że Karasiewicz kierował się względami lojalności i dołączył do Jerzego Polaczka. Dariusz Wdowczyk, któremu wrocławska prokuratura postawiła zarzuty korupcyjne, składa wyjaśnienia członkom Wydziału Dyscypliny Polskiego Związku Piłki Nożnej. Wdowczyk to najbardziej znana z siedmiu osób zatrzymanych w ostatnim czasie przez C B A w związku z korupcją w polskiej